Jest środa, dwunastego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Jestem na Kopystańce z kolegą Matem z Bike Przemyśl. W tym roku trochę inna trasa. Jechaliśmy przez Gruszową, przedzieraliśmy się przez las, ale było nieco lepiej. Nie jestem tak poobdzierany jak rok temu. Mamy małego kapcia, ale zaraz będzie ok. Jest ciepło, jest przyjemnie. Nie jest najgorzej. Na razie jest mały deficyt wody, ale zaopatrzymy się w, w Rybotyczach. Cóż, przed nami został zjazd i powrót do domu. To co najważniejsze już zostało przejechane. Ładne widoki. Pogoda trochę lepsza jak rok temu. Chociaż już się robi ciepło, mimo że jest jeszcze wcześnie rano. Pozdrowienia dla wszystkich czytelników bloga.